Agnieszka Wozniak-Starak zdradzila, czy poprowadzi show Azja Express. Agnieszka Wozniak-Starak w 2016 roku wraz pierwsza ekipa programu Azja Express wyruszyła do Wietnamu. Skad startował wyścig zlozony z par celebrytów, którzy mieli przemierzyć 4 azjatyckie kraje. Zebrzac o podwiezienie, jedzenie i nocleg. W przeciwieństwie do uczestników, którzy nie codziennie mieli okazję choćby się umyć. Prowadząca rzeczywiście miała czas trochę pozwiedzać i zrelaksować się w luksusowych hotelach. Jak wspomina z perspektywy czasu w rozmowie z Plejada, za kulisami programu trzymała sztamę z uczestnikami, a nawet przemycała kontrabandę. Pamiętam, że w pierwszym sezonie podrzucaliśmy im jakieś jedzenie po cichu albo chociaż papierosy, jak ktoś potrzebował. Nie będę tego mówić, bo nie można palić, ale byli z nami przecież też nalogowcy. Wszystko było reglamentowane i oni nie mieli pieniędzy, żeby to sobie kupić. Po cichu. Jak nie widziała produkcja, starałam się coś tam zrobić. Drugi sezon znowu odbywał się w Azji, za na lokalizację trzeciego producenci wybrali Amerykę Południową. Przy okazji program zmienił nazwę na Ameryka Express, a Agnieszce, która nazywała podróżniczo zebrać show przygoda swojego życia, odrobie puścile nerwy. Stało się to po tym, gdy uczestnicy dostali polecenie celowania obcych kobiet na bazarze w Limie. Co organizacje feministyczne uznali za molestowanie i uprzedmiotawianie kobiet. Biorąc pod uwagę, że ofiarami niechcianych zalotów padły Peruwianki, pobrzmiewały tam jeszcze echa kolonializmu. Wozniak-Starak zajęła wtedy jasne stanowisko. Jak napisała na Instagramie. Nie biorę udziału w pracach produkcyjnych przy wyborze konkurencji dla uczestników. Nie jestem również z tych wszystkich zmagań na planie, nie jest to jednak żadnym usprawiedliwieniem. Ponieważ jako prowadząca firmuje program własna twarza. W kolejnym sezonie Wozniak-Starak zajęła się prowadzeniem reaktywowanego Big Brothera. O czym, jak oficjalnie zapewniała, marzyła od wczesnej młodości, a w Ameryka Express zastąpiła ja Daria Ledocha. I tak już raczej zostanie, bo nowa edycja programu, który powróci na antenę TVN-u, również prowadzi Ladocha. Jak wyjaśnia Wozniak-Starak. Moja przygoda z tym programem skończyła się bezpowrotnie. Z różnych powodów. Bardzo kibicuję Darii. Chętnie rzucę okiem, co tam się dzieje, ale ja już wiem, jak to smakuje. Bardzo podziwiam wszystkich, którzy decydują się wziąć udział jako uczestnicy, bo to jest naprawdę bardzo trudne zadanie i tam naprawdę nie ma ściemy.
Ja zawsze powtarzałem to jako prowadząca, że to jest trudna przeprawa, to są trudne przygody. Wszystko trzeba sobie zdobyć samemu. I znaleźć nocleg, i zdobyć jedzenie, i transport. To jest ciężkie. Jak na nich patrzyłem, to zawsze było mi ich szkoda. Nie wiem, czy dałabym radę. Napatrzyłem się na to z boku i naprawdę dziękuję. To jest bardzo fajny program, ale nie.